Hej, cześć, tu Zetor Vlog. Jesteśmy pod wiatą, jak widać już tu kojot zaczął pracę
Witam wszystkich.
nad odnowieniem wiaty.
No.
Umył ładnie ścianki. Odmalował. Wybiałkował. Nawet już naścielił. Brakuje tylko nowych byków.
Byczki będą prawdopodobnie za tydzień.
Jak przyjadą, na pewno Wam nagramy, jakie to są sztuki. Chcemy wziąć trochę większe, już odchowane, żeby było mniej pracy przy nich. Żeby szybciej dorosły. Ale czy to wypali, to zobaczymy. Tak jak mówiliśmy ostatnio, tu jest wspawane coś, żeby nie wypychały obornika, bo potem drzwi się zatykały, nie można było otworzyć.
No.
Co jeszcze, kojot? Drzwi się źle tutaj prezentują, bo są nieumyte. I co?
Po 2 latach użytkowania i tak nieźle.
Nie było tak źle, nie? Nie za dużo nie uszkodziły. Dobra, przypominamy, że konkurs jest od 4 listopada, zaczyna się głosowanie. Jak chcecie, głosujcie. A my idziemy dalej. Do zobaczenia.